Dzień dobry wszystkim zacnym widzom. Więc opowiem dzisiaj, jak opatrzność zadziałała w moim życiu dzisiaj. Bóg, jakby to powiedzieć, nie śpi nigdy. Jak mówiłem, nie ma żadnych w naszym życiu przypadków. No więc opowiem historię mojego życia. Ja zrobiłem dyplom kapitana żeglugi wielkiej w wieku lat 30. Przeawansowałem około 40 roku, czyli po 10 latach. Bardzo ciężko w tamtych czasach, zresztą dzisiaj też nie jest łatwo, przeawansować z chiefa na kapitana. Dlaczego? To dlatego, że każdy armator statku woli mieć człowieka, który rozmawia w jego języku, czyli Norweg chciał mieć kapitana Norwega, Niemiec Niemca, Anglik Anglika, Grek Greka i tak dalej. Te wielkie właśnie, jak to powiedzieć, wielu armatorów tych krajów chciał mieć kapitana, gościowi, któremu daje własny statek, który warty jest wiele milionów dolarów, człowiekowi, który może porozmawiać w jego lokalnym języku, bo na statku i w morzu jest zawsze angielski, ale jak jest jakakolwiek afera, to przyjeżdżają przeróżni ludzie, surwejerzy z różnych krajów świata i tak dalej, badając problem. I przyjeżdża oczywiście przedstawiciel statku, czyli czasami armator, a czasami jego przedstawiciel superintendent. I oni wolą rozmawiać w lokalnym języku, w ten sposób ktoś inny może ich nie rozumieć, tak? Jak mówią po norwesku, to nie wszyscy mówią po norwesku, prawda? Czyli po niemiecku, no po angielsku to niestety mówią <laughs> wszyscy, to się nie da ukryć. Ale po hiszpańsku czy po włosku, no wiadomo, prawda? Więc właściciel statku zawsze chce mieć kapitana z jego nacji, z jego narodowości, mówiącego w jego języku macierzystym. Dzisiaj od wielu, wielu już lat jest tak, że Anglicy nie chcą pływać, Francuzi też nie chcą pływać, ani Włosi, ani Grecy. Rzadko, rzadko oni są jako w ogóle w morzu są. Zresztą bywają, ale to już rzadkość. No i wtedy żeśmy doszli my do głosu, czyli Polacy, Chorwaci, Rosjanie, Ukraińcy. Po prostu nie było możliwości już zatrudniania własnych nacji ci bogaci, więc zatrudniali nas. Ja czekałem na awans 10 lat. Byłem w firmie, która właścicielem był Anglik, ale jego prawą ręką był Polak kapitan, a dyrektorem crewingu była jego żona.
I ja już długo czekałem na to, żeby przeawansować. I jako że ja jestem człowiek, który się modlę na statku, no to proszę sobie wyobrazić, wiadomo jest, że chief officer, który się modli na statku, jakby to powiedzieć, pachnie jakimś ortodoksyjnym efektem, jakimś tam talibańskim, <laughs> tam nie wiadomo, jakimś takim negatywnie to brzmi. Modlenie się na statku z załogą. Oczywiście w mojej kabinie, ale w mojej kabinie mogę robić co chcę, prawda? No, nie do końca, ale modlić się mogę, tak? No więc jeśli ja zapraszałem innych członków załogi na wspólną modlitwę jako chief, a do tego miałem Najświętszy Sakrament i do tego to były narodowości różne, to nie byli Polacy. Ja z Polakami to chyba się nie modliłem nigdy. To byli zwykle Filipińczycy, różne nacje, różne Chorwaci też byli, no różnie to było. Ale Polaków to nawet nie pamiętam, czy myśmy się modlili z Najświętszym Sakramentem z Polakami, chyba nie. No i ja miałem albę, tak, czyli taką białą sukieneczkę. I teraz tak, do kapitana takie wiadomości dochodziły, że załoga przychodzi do chiefa oficera kabiny i tam jakieś odprawiają dziwne czary-mary. Chief przebiera się w białą sukienkę, <laughs> ma jakiś złoty puchar i rozdaje jakieś opłatki. <laughs> No to dla większości kapitanów to taki chief to <laughs> odlot totalny. To taki nie gościu, któremu można by zaufać, żeby dać awans na kapitana. To znaczy, ja się spotykałem na wspólnych modlitwach już jako trzeci oficer w polskich liniach oceanicznych. I kiedyś kapitan do mnie powiedział, a jeszcze za komuny to było, kapitan powiedział, ty słuchaj trzeci, jak ty tak będziesz kombinował z tą modlitwą na statku, to ty nigdy nie przeawansujesz nawet na drugiego oficera. Tak mi powiedział. Myślę, no, trudno. <laughs> Modlić się nie przestałem. No i historia jest taka. W końcu znalazł się kapitan w polskich liniach oceanicznych, niesłychanie zacny, pan kapitan Hirek, któremu się to podobało. Był na tyle wierzącym katolikiem, że jemu wspólne modlitwy na statku absolutnie nie przeszkadzały. On zaprosił mnie, żebym modlił się w mesie razem z załogą i on też przychodził. On mnie przeawansował na drugiego oficera, którym byłem super krótko, jakiś rok czasu, a potem jeszcze on przeawansował mnie na chiefa.
To miałem 30 lat, byłem chiefem, to tak różnie, no, ale w tamtych czasach ploskich to szybko, bo zwykle tak chief to tak 50 lat, a kapitan to 55 jeszcze dalej. Awanse były późno, znaczy PLO awansowało zwykle ludzi z ogromnym doświadczeniem. Więc 30-letni chief to wtedy był młody chief. Dzisiaj jest inaczej, dzisiaj szybciej się awansuje. Chociaż też bardzo różnie, bo niektórzy moi koledzy nie przeawansowali nigdy. Zostali chiefami. Tak to też jest. No dobrze, no więc ja, będąc chiefem na obcych statkach, już pod obcymi banderami, spotykałem się z załogą, mając Najświętszy Sakrament. Do kapitana dochodziły wiadomości, że chief officer zaprasza załogę, na przykład filipińską, no katolicką, zaprasza do siebie i się modlą w dziwny sposób, bo chief przebiera się w sukienkę i nie wiedzieli dokładnie, jaki kolor, jedni mówi czarny, drugi biały. <laughs> Ma jakiś złoty puchar i rozdaje opłatki. <laughs> No to kapitanowie byli w szoku, prawda? No wiadomo, to tak jakby w pracy ktoś taki numer zrobił, to też wszyscy byliby w szoku na przerwie, tak? Jakieś tam tego typu obrzędy religijne. Totalny szok. No więc ci, którzy o tym wiedzieli, byli, jak powiedzieć, no zdecydowanie uważali, że taki chief to nie powinien przeawansować na kapitana, bo zamiast podejmować poważne decyzje, to będzie się modlił, prawda? To jest kwestia wiary. No więc jeśli tamci kapitanowie byli nie bardzo wierzący, no to ja miałem kłopot, żeby przeawansować. Wszyscy mieli kłopoty, ale ja miałem podwójne. I teraz proszę sobie wyobrazić. W końcu przyszedłem do takiej firmy angielskiej, gdzie właśnie Polak był prawą ręką właściciela, a jego żona była dyrektorem crewingu, czyli główną kadrową w naszym języku. I teraz proszę sobie wyobrazić, ta pani mnie przeawansowała na kapitana. Ona słyszała od poprzedniego armatora, kapitana, który ze mną pływał, że ja to jestem taki, oj, coś tam nie tak, on tam spotyka, on mówi tak, jej powiedział, bo ona kiedyś potem powiedziała, <laughs> po latach, powiedziała mi ta pani zacna, pani Teresa, powiedziała mi tak, spotkałem się wtedy z dyrektorem crewingu poprzedniej firmy, dużej, i mówi, ten gościu mówi tak, ten Jacek to zaprasza do swojej kabiny załogę, no różną, różnistą, modlą się i on zakłada jakąś sukienkę, czarną chyba, czy coś, on nie wiedział dokładnie.
Ona przyjęła wtedy, że to tak niemożliwe, że to bzdury. <laughs> Nie uwierzyła gościowi, że takie rzeczy się zdarzają na statku. A to była prawda. To było tak nieprawdopodobne, że sobie myślałem, ten to już opowieści z mesy ciągnie. I ta kobieta mnie przeawansowała. Zmieniła całe moje życie. Stałem się kapitanem. Wtedy praca dla mnie całkowicie się zmieniła na o wiele lepszą. Tak, lepiej zarabiałem. Znacznie lepiej zarabiałem. No i przeszedłem z miejsca, gdzie mnie kazano, do tego, co ja coś tam każę. Tam zupełnie duża różnica. <laughs> Pole widzenia z miejsca zmienia się od miejsca siedzenia, prawda? No więc ja tej kobiecie jestem niesamowicie wdzięczny. A dzisiaj koło mojego domu, no lata minęły, prawda? Ta kobieta przyjeżdżała samochodem i zobaczyła, jeszcze mnie poznała po tylu latach. <laughs> I żeśmy się niemalże uściskali. Ja jestem jej nieprawdopodobnie wdzięczny za to, co zrobiła dla mnie. A potem przez 30 lat byłem kapitanem, już nie w jej firmie, w wielu innych firmach. Znaczy może niewielu, w trzech. W trzech, znaczy w crewingu to jednym. Zaraz po niej już poszedłem do innego crewingu. W tej jednym crewingu byłem przez 25 lat ponad. Byłem na mniej więcej 30 statkach. Na każdym z tych statków Bóg mi dawał kilku ludzi, którzy byli wierzący, byli katolicy, ale takiej słabej wiary. I oni poprzez to, że zobaczyli mnie, jak ja działam, jak ja pracuję, czyli całą pracę mojego statku ofiarowuję Panu Bogu i proszę Boga o to, żeby pomógł w każdej chwili, w każdym momencie mojego życia i pracy na statku i nam wszystkim, zauważyli oni opatrzność boską. Moja załoga, głównie oficerowie, bo tam byli mnie najbliżej, zauważali, jak opatrzność mnie ratuje. I cały statek. Bo to nie tylko mnie, tylko cały statek. Tak naprawdę to właściciel statku powinien mi dawać dodatkowy bonus za to, że ja się modlę, żeby wszystko szczęśliwie się zakończyło. Bo statki perfekcyjne nigdy nie były. Miały mnóstwo części ważnych, które były zepsute. A myśmy pływali.
No, tak to mniej więcej jest. Na każdym statku tak jest. Ja byłem na nowych statkach, gdzie też nie wszystko działało tak jak trzeba. No to już w ogóle... Pierwsze, że czy w ogóle działa, tak? Często nie działa. A potem, żeby jeszcze prawidłowo działało, to jeszcze wyższa szkoła jazdy, żeby to, co jest, prawidłowo działało. Te urządzenia są tak skomplikowane, że mechanicy sobie ledwo z tym dają radę. No, tak to jest. Mechanicy z obsługą tych urządzeń to ledwo, ledwo sobie radzą. To jest tak skomplikowane, a instrukcji im się nie bardzo chce czytać, to jest po angielsku, a Rosjanie, Ukraińcy słabo to znają, szczególnie mechanicy słabo znają angielski. No to tu jest kłopot niesłychany. A mnie się udało 30 lat pływać i Bóg mnie ratował z tych wszystkich tragedii. Teraz proszę zauważyć, opatrzność, która zadziałała dzisiaj. Ja jestem tej kobiecie niesamowicie wdzięczny, bo gdyby nie ona, to może mógłbym nigdy może nie przeawansować na kapitana, albo to by mi się opóźniło kolejne lata, tak? A to różnica jest, każdy to wie, prawda? <laughs> Być dyrektorem naczelnym, a nie być, no to jest różnica. To jest tak, ja wychodzę z domu, wychodzę na ulicę i w tym momencie ona jedzie. Wystarczyłoby, żebym wyszedł z domu 5 sekund później i ta pani by już przejechała. Nie zobaczylibyśmy się. Ona zmieniła numer telefonu i miałbym kłopot, żeby z nią jej podziękować, tak? Tak naprawdę podziękować. Wymieniliśmy się numerami telefonów. Ja kiedyś się spotkam z tą panią i jej podziękuję niesamowicie, bo teraz jak ja już jestem na emeryturze i ona też już jest na emeryturze, już nie pracuje, to łatwiej spojrzeć z perspektywy czasu na ilość opatrzności, która zadziałała między nami. No, niesamowita ilość opatrzności, która była w każdym momencie naszego życia, włączając ten moment, kiedy ja wyszedłem na ulicę. Nie chciałem, bo ja chciałem pojechać generalnie samochodem w inną stronę, a poszedłem na spacer w drugim kierunku. Gdybym zdecydował inaczej, nie spotkalibyśmy się i mielibyśmy kłopot, żeby... Znaczy ja miałem kłopot, żeby podziękować tej kobiecie. Ja jej zawdzięczam połowę mojego życia. Gdyby nie ona, to nie wiadomo, czy w ogóle byłbym kapitanem. I tak to w życiu każdego z nas się dzieje. Absolutnie każdego. Że opatrzność czuwa w każdej sekundzie naszego życia. Bóg nie jeździ na urlopy i Bogu nie zacina się układ internetu ani opatrzności boskiej. To działa perfekcyjnie. Niektórzy pytają, no to jak to jest z II wojną światową, że takie ogromne nieszczęście, obozy koncentracyjne, a Bóg nie reagował.
Bo Bóg nas ostrzegał całe lata przed aferą. Ostrzegał nas wszystkich i ludzie nie bardzo posłuchali. Bóg teraz ostrzega nas przed trzecią wojną światową w mnóstwie miejsc, włączając Medjugorje. Matka Boża objawia się w Medjugorje od prawie ponad chyba 40 lat, codziennie kilkorgu ludziom. Wtedy to były dzieci, a dzisiaj są dorośli ludzie. Codziennie, pierwszy raz w historii całego chrześcijaństwa, prawdopodobnie w całości historii tego świata, nigdy nie było tak, żeby ktoś rozmawiał z Bogiem czy z Matką Bożą przez całe lata, całe swoje życie, można powiedzieć, tak? Oni zaczęli, jak mieli lat 15, 14, bo tam było ich piątka, mi się wydaje. No ci ludzie mają już dzisiaj po 60 lat, a niektórzy pewnie no w tych okolicach. To można powiedzieć, że przez całe życie rozmawiają z Bogiem. No. Takie niesamowite historie. Ktoś może zapytać, dlaczego te objawienia są jeszcze nieuznane. No, nigdy nie zostaną uznane, dopóki ci ludzie żyją. Taka jest zasada, słuszna zasada. Dopóki ludzie żyją, czyli objawienia dalej trwają, to nie można ich uznać za prawdziwe, bo mogą być dzisiaj prawdziwe, a jutro mogą być fałszywe. Na czym to polega? No, Kościół doskonale wie, że tam, gdzie objawia się Bóg, tam ten szatan jest jeszcze bliżej ludzi. No tak to działa u każdego z nas. Im bardziej wychylamy się z szeregu, im bliżej staramy się podejść Boga, to szatan nam miesza w naszym życiu mocniej i mocniej. Czyli z jednej strony otrzymujemy jeszcze większe błogosławieństwo Boga, a z drugiej strony robią się nam w życiu przeróżne afery. No, tak to jest. Szatan nie drażni tylko tych, których już ma u siebie w kieszeni na 100%. Tych ludzi w ogóle nie drażni. A żyjcie sobie i tak jesteście w moich rękach. No, tak to jest, że szatan nie denerwuje, nie kusi tylko tych ludzi i nie zwodzi tylko tych ludzi, których na pewno ma u siebie w kieszeni. A teraz wszystkich pozostałych to musi ciężko pracować, żeby ich tak zwieść, żeby oni do piekła trafili. Taka jest historia, że każdy z nas ma anioła dobrego i anioła złego. Każdy z nas. I teraz my mamy zająć miejsce tego szatana, który nas kusi. Szatan, ten świat po to istnieje, żeby miejsca po upadłych aniołach zajęli ludzie.
I ten świat tak długo będzie istniał, dopóki ostatnie miejsce w niebie nie zostanie zajęte przez ludzi. I teraz ten szatan, którego my mamy zająć miejsce, on nas kusi. I on stara się udowodnić Bogu, że my jesteśmy znacznie głupsi od niego, szatana, pod każdym względem. Jesteśmy mniej, znaczy jesteśmy gorsi od niego. No, stąd szatan każdemu z nas musi poddać w którymś momencie życia próbę samobójczą. Czyli szatan nie drażni człowieka każdego dnia, nie wysypuje mu problemów codziennie, tylko zbiera grzechy nasze do wora, a jak ten wór zrobi cały, to idzie do Pana Boga i mówi: Panie Boże, Ty mu dajesz błogosławieństwo, Ty obdarzasz go tyloma łaskami, a on Ci obraża w tym, w tym i w tamtym. I że prawa tego świata są tamtego i tego są takie, że za taki worek grzechów należy mu się taka i taka kara i ja wymagam, żeby to zrobić. I Bóg, jeśli człowiek nie czyni czynów miłosierdzia, to musi się zgodzić, bo takie są prawa, które On ustalił, Bóg ustalił, że za każdy grzech jest kara. Natomiast jeśli człowiek żyje na zasadzie miłosierdzia, czyli miłosierdziem otacza ludzi, którzy są dookoła, to wtedy Bóg mówi: tak, ale tego i tego zrobić mu nie możesz, ponieważ on okazał miłosierdzie tamtym i tamtym ludziom. Tak to działa. Więc wszystko jasne. Opatrzność czuwa nad nami wszystkimi, absolutnie, nieustannie i nad wszystkimi. Więc nie możemy zarzucać, że Bóg nie uczynił nic w czasie II wojny światowej i w czasie tego, jak trwały obozy koncentracyjne, czy dzisiaj się dzieją wojny w przeróżnych miejscach, bo Bóg ostrzega nas przed tym wszystkim i mówi, co zrobić, żeby tego nie było. Matka Boża w Fatimie w roku 1917 kończyła się pierwsza wojna światowa. O drugiej to jeszcze nikt nie mówił, no bo pierwsza się jeszcze nie skończyła, prawda? To Matka Boża mówiła, że jeśli ludzie się nie nawrócą, nie zbliżą się do Boga, nie potraktują Boga poważnie, to będzie druga wojna światowa. I mówiła, co trzeba zrobić. Czyli nawrócić się, zbliżyć do Boga, przyjmować komunię świętą jak najczęściej, odmawiać różaniec. Ten różaniec, Matka Boża o tym różańcu przypomina w każdym objawieniu, dlatego, że nasza modlitwa wówczas jest modlitwą transformowaną. My modlimy się byle jak, jak zawsze, ponieważ jesteśmy rozproszeni, mamy przeróżne myśli podczas modlitwy, głupie też, a bardzo głupie też.
Ta modlitwa do Boga, jeśli samemu się modlimy, dochodzi w sposób absolutnie byle jaki. Natomiast w momencie, kiedy my odmawiamy różaniec, tam takie stwierdzenie: Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. My prosimy o modlitwę za nas. I Matka Boża słyszy to. I Matka Boża przetwarza tą naszą byle jaką modlitwę w modlitwę doskonałą, która dochodzi do Boga w sposób perfekcyjnie dobry. To jest jedyna modlitwa, która ma moc, tak jak koronka do miłosierdzia, druga modlitwa. Prośba o miłosierdzie Boga. No, tak to się dzieje. Są dwie modlitwy, różaniec i koronka. No oczywiście nie ma porównania z mszą świętą, bo w tym momencie przyjmujemy ciało Jezusa Chrystusa i stajemy się cząstką Boga. No to jest zupełnie inna historia. Jeszcze najważniejsza, najistotniejsza, ponieważ jesteśmy super zjednoczeni z Bogiem. Mimo iż często tego nie czujemy. Ale z czasem zaczynamy to czuć. Zaczynamy czuć opatrzność boską dookoła. Wiemy, co tu się dzieje. No i to jest niesamowite. Niesamowite, absolutnie niesamowite. Także zachęcam wszystkich do maksymalnego zbliżenia do Pana Boga. Podziękowania za tą opatrzność, która jest w każdej sekundzie naszego życia. W każdej sekundzie. Bóg nas ratuje ciągle. Życzę wszystkim miłego dnia, samych radości. Boże, dziękuję Tobie, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych za ogrom otrzymanych łask i błogosławieństwa. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.